Witamy w kolejnym odcinku z serii Znikający Johnson Nash. I rozmawia z <laughs> Gekonem. <laughs> No dobra. Czasami ta gra naprawdę mnie powala w taki sposób, który nie powinna, ale nieważne. <laughs> Dobra, co ja chciałem powiedzieć? A, mam plecak. Kupiłem plecak sobie w poprzednim odcinku i tak oto wygląda. Taki plecaczek fajny, który dodaje mi plus dwadzieścia pięć do nośności, więc jest bardzo dobrym przedmiotem. Kosztowała mnie trzysta pięćdziesiąt koło, ale było warto. Tutaj generalnie w tym pomieszczeniu już nic nie ma ciekawego. Jeszcze można by pogadać na przykład z tym robotem. On ma imię. Nazywa się... Nazywa się... Prim Slim. Imię nie obchodzi zupełnie. Także spadam z tego miejsca, z tego kasyna i idę do drugiego kasyna, który jest tuż obok. Natomiast w tym drugim kasynie już nie będzie tak przyjaźnie, ponieważ to kasyno jest opanowane przez skazańców, czy tak, przez skazańców. I oni trzymają właśnie zakładnika tego całego Bigla, także szykuj się, Teki. La? Teki? Można, można by tak mówić na nią w sumie. Ładna jesteś. A ja się uzbroję jako tako. Eee, tutaj jeszcze próbowałem w międzyczasie z papierosami coś robić, ale na razie zostałem to w spokoju. Później sobie zapalę, nie będę teraz przed walką. Znaczy w sumie po walce, o, po walce, to jest dobry pomysł. Dobra, uzbroję się w ten karabinek. Albo pistolet może. Bo boję się, że ten karabinek mi trochę szybko ammo zje. To może pistolet będzie lepszy w tym wypadku. Pistolet dziewięć milimetrów. Szybki zapis i szybkie wkroczenie. No, może nie takie szybkie, ale dobra. Teraz cicho. Jak on? Tequila. Zrobimy teraz coś, co się nazywa... E, kurde, przez pomyłkę to włączyłem. Nie wyszło. I zginęłam normalnie, ponieważ nacisnąłem. A teraz <laughs> pieski jaszczury. Bo wcisnąłem coś, co nie powinienem wcisnąć, czyli... O, yes! To była zemsta prawdziwa. Um, w sumie to jest błąd. A nie, dobra, okej. Jestem przyzwyczajony, bo mam też modyfikację, która powoduje, że mogę używać sprintu. Ale ja chciałem tutaj spowolnić, a przez przypadek właśnie użyłem sprintu. Także trochę co innego zrobiłem niż miałem zrobić. A zamiast spowolnić, to siebie przypie- przyspieszyłem. Dobra. Jak widać to, że paliłem papierosy, teraz wychodzi na jaw. Uuu.
Żyjesz? Ja pierdzielę. No w końcu! Żeby tyle strzałów trzeba było. Co się dzieje? Okej. Tak wygląda. Dobra. Możesz nie przestać się aż tak powoli skradać. Tutaj jest takie miejsce gift shop i tutaj jest bardzo ważna rzecz. Jest książka numer dwa. Jest książka, która zwiększa umiejętność handel. Przydatna rzecz dla mnie, bo ja będę się sporo handlował. Nie będę jakoś specjalnie dużo punktów inwestował w handel jako taką, przez poziomowanie, ale no, czasami tam mi się zdarzy. Co tu jest? Eee, I tutaj jeszcze jest safe, nie? A do tego safe'u nie mogę się włamać. A w tym safe'ie karton papierosów to mogę wziąć sobie. A w tym sejfie co jest normalnie? A w tym sejfie jest... A nie powiem. Dlaczego mam mówić? Kto ma wiedzieć, ten wie. Ja wiem akurat. Ale na pewno się kiedyś po to wrócę. Jestem absolutnie pewien tego. Okidoki. Uuu! Brzuch go boli chyba. A teraz głowa. Dobra, to miałem farta. Nie, przepraszam, tu miałem sto procent umiejętności moich. Znaczy nie, to było w sumie dwa procent. sto procent tego nikt nie zobaczy, bo coś takiego nie istnieje nawet. Dobra, nieważne. Dobra, idziemy! Za przywódca. O kurde, to jest przywódca, to może być ciężko z nim. Ciach, ciach, ciach. Żebym był tak blisko, że... O! Zaraz, może... Ja pierdzielę, on go zjara, mój gekon. Bo się wpakował jak debil. Ciach, zdążę. Śmierć! A, plazma górą generalnie. U, jejku, co się dzieje? To do mnie strzela, ty. Oj, coś zrobiłem dziwnego. Dobra, już po problemie generalnie. On na razie jest trochę silny, ale potem w miarę gry ta jego broń będzie coraz słabsza w porównaniu, więc nie mogę zmniejszyć siły ognia, bo on ma dokładnie taką samą siłę ognia jak ten. Jak te normalne gekony ogniste. U! Także... O, okej. Także dosyć na początku będzie silny, ale potem... Nie powinien mieć tak dużo zdrowia. Dziwne w sumie, że nie zranili go. Dziwne, że sobie nie mogą poradzić z gekonem. Jest taki potężny. Chyba.
No to są ludzie, dobra. Wszystko tutaj. No i teraz mi poszło całkiem spoko akurat. Dzień dobry, to ty.
I don't suppose you came here to rescue me. I'd cross my fingers, but my hands are numb.
Eee, to jesteś zastępcą Beagle.
Why, yes, I am. It's a pleasure to meet you.
No ja w sumie mam to gdzieś.
I'm in a bit of a predicament here. I'd be most appreciative if you'd set me free.
No dobra. Zaraz cię uwolnię.
Oh, that's just marvelous. I think I'll be making my way outside now. The air's a little close in here.
Co przez Gekona? Dobra, przez tequilę. Mm, dobra, spadaj stąd.
Then I'll defer to your superior appraisal of character and prowess in contests of arms and see you outside.
Yeah, see you outside. Nie mam zamiaru do niego na, na, nańczyć. Niańczyć. Oraz y, rabuję lodówki. Coś tu jeszcze ciekawego będzie? Chyba nie. Chyba nie. Ale zmienię sobie broń może. O, jak tam w ogóle? Aha, jestem trochę zraniony. Nie mam torby lekarskiej, dobra. E, jak będę miał tylko okazję, to się prześpię z kimś. Albo nie, dobra, nie z kimś. W sensie prześpię. Dobra. Jak widzicie, nazbieram trochę różnych gadżetów. To sobie ponaprawiam oczywiście. Cyk, cyk. Aha, zapomniałem zmienić sobie zbroję na lepszą. Właśnie, przecież w tej się worze, w tym kombinezonie żałosnym, który nie ma żadnej obrony. Dobra, co sobie ubrać? Jak to wygląda? Żeby ładnie wyglądać. Na przykład, bo to niczym się nie różni oprócz wyglądem te różne rzeczy. Na przykład żigolaka, jak to wygląda. Jak się prezentujesz? No, dlaczego patrzysz się w dół? Halo. Aha, bo jesteś... Nogę ma okaleczoną. Wygląda całkiem spoko, nie? A jak wygląda zawadniak, zawadiaka? Zawadia... U. Ja bym powiedział, że jeszcze lepiej. Wędrowiec. O, jeszcze lepiej. Chyba. Znaczy zależy, kto to ma jaki gust. To jest szeregowiec. Taki luźny bardzo. Spoko. I wszystko to ma to takie samo, taką samą obronę? A, jeszcze jest poszukiwaczka przygód. Znaczy poszukiwacz. Dobra, mi się najbardziej podoba, powiem szczerze, chyba ten szeregowiec nawet taki normalny. Dlatego go naprawię kosztem reszty. Na maksa. I tutaj jeszcze się coś uchowało. No dobra i... Już myślałem, że gra mi się zacięła przez chwilę. No to wywalę. Nie będę takich śmieci nosił. Kapelusz kowbojski poganiacza bydła.
To, to... Aha, to jest dobra, na razie. Jak to wygląda? Sorry, teraz tak bardziej do siebie. Yy. Wyglądałbym idiotycznie. Na razie sobie to zdejmę. Nie będę... No, nie będzie tak wyglądała moja bohaterka, co? Jest za ładna, żeby swoją buzię zakrywała jakimś durnym hełmem teraz. Dopiero jak wkroczy do walki, to wtedy możesz sobie jakiś hełm założyć. Nie, żartuję. Czy w sumie to nie. O, podpalacz. Dobra, niech będzie, że ten pistolet dziewięć milimetrów. Całkiem spoko rzecz. A jak ci w tej czapce by było? Jakoś tak. Yy, dobra, czas na eksplorację tego miejsca, bo tutaj jeszcze nie skończyłem generalnie. Aha, jeszcze się prześpię, jak już tu mogę, to się mo- yy, prześpię. Wziąłem to? Chyba mogę. Mogę? Super. I noga wyleczona, i wszystkie rany, i w ogóle git. Dobra, nie będę tutaj brał. A to coś... Wszystkich tutaj zarabowałem, świetnie. W sumie to mogę włączyć lornet-, y, lornetkę. Latarkę. Włamywanko. Oj, nie idzie. O, nie idzie! O, prawie już byłem. Już prawie doszedłem. Tutaj. I tu, aha, tutaj przecież jest przejście do tamtego. Dobra, spoko. Co mi zostało? Tam na samym początku jeszcze były drzwi, ale tam jest za wysoki zamek, ja to wiem po prostu. Tu są drzwiczki. I jest przejście na poziom wyżej. No i dobra, to sobie zapiszę. I wejdę. Ciach. I co tu będzie? Pytać się mnie, albo nie pytać się. Uj, i znowu włączyłem ten sprint, no. Kurka wodna. Trzeba z tym uważać, ja jestem przyzwyczajony, no. Dlatego, że shift... A, bo wiecie co? Uj! Tu jesteś. O, już nie żyjesz. Świetnie! Dobra, tym razem mój strzał cię z-, zabiłem, nie ty. Tu mamy drzwi. Eee, ciach. O, to by mi się przydało wcześniej, ale nie, w sumie nie. Nic tu nie było? Ciekawe. Jakieś gadżety. Metalowa skrzynka, kapsle. Hmm. No, raczej mało sensownych rzeczy w tym pokoju. A tutaj gadżety od pana. Ja wolę przeładować, wolę przeładować. Szykuj się, bo tutaj będzie kolo. Znaczy... Będą... Ba, zaraz. Tutaj nie? Tutaj? Skąd tu krew? Dziwne, ale myślałem, że tutaj powinien być ktoś. No ja tutaj wykrywam. Nie ma tutaj na górze kogoś? Halo? Eee, no nie ma. No to po drugie... Dziwne, dobra. Jak tylko mi się uda. Karolina.
To tam wskocz. Bardzo dobrze. O! To <laughs> on tutaj spał. Dzień dobry, pobudka. Wstawaj, szkoda dnia. A, gdzie uciekasz? Oj, trochę przesadziłem. Chodź no tutaj. Tak, jak ci się spało? Uuu, latające głowy. Szybko. Haha, następny frajer. O kurde. Jeden. U, na wszelki wypadek wolę użyć Stimpaka. Ten kolo się zajął Gekonem, nie wiadomo czego. Gdzie jesteś? A Gekon się nim zajmuje. Świetnie. I to jest nasza wspaniała współpraca, nasze duo. Jeszcze w międzyczasie tutaj jakiegoś kolesia zabił. Chyba wszystkich, nie? Pomordowaliśmy już? Wyszło. Aczkolwiek nie było to idealne. Trochę nie spodziewałem się, że tutaj będzie tyle kolesiów. Typów. No, wspinaj się, bardzo dobrze. Bieremy. Bieremy. Naprawdę pusto? Ile tu krwi? I papieros sobie wezmę. Zaraz sobie zapalę. I coś tu jeszcze będzie ciekawego? Może w tym kiblu coś jest. A, no coś. Aha! Poukrywane narkotyki i whisky. Dobra. O, jak Gecko. Tequila. Muszę się przyzwyczaić do twojego nowego imienia. Tequila, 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 tequila. Tequila, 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 tequila. Dobra. Tutaj jeszcze jest jakieś jedno pomieszczenie. Widzę to, tak, dokładnie tam. O to mi chodzi. Przeskoczysz? Jeszcze tylko walizka pusta. Przeskoczysz, przeskoczysz, przeskoczysz. Proste to było. I zamknięta apteczka. Ciekawe. E, ciach. Dobra, e, i zrobię sobie tutaj przerwę właśnie w tym momencie. I jestem obciążona. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku. New Vegas.